Co cię tyka, to cię tyczy. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego to, co mówisz o kimś innym, mówi więcej o tobie niż właśnie o tej osobie. Chcę, żebyś wiedziała, że każda osoba na zewnątrz ciebie jest twoim lustrem. Na przykład, czysto hipotetycznie, ktoś ci się pokazuje w odwadze, w charyzmie, w czymś, czego ty po prostu nie rozumiesz, nie? Czego ty po prostu nie rozumiesz i na widok tego ściska cię na przykład w brzuchu, czujesz złość, może zazdrość, irytację. Uważasz, że ona robi coś źle. To nie mówi nic, kompletnie nic o tej drugiej osobie, ale mówi wszystko o tobie i to jest dla ciebie prezent. To nie jest kara, to nie jest coś, z czym musisz walczyć. To jest dosłownie jak prezent do odpakowania na święta. Jeżeli to wywołuje w tobie jakieś emocje negatywne na przykład, chociaż pozytywne też, ale tutaj mówimy o tej, akurat w tym momencie o tych negatywnych emocjach, to znaczy nic innego, jak tylko to, że to jest w tobie nieuzdrowione, to jest twoja rana, którą ktoś, chcąc, nie chcąc, poruszył. To jest twoja rana, to jest coś, co woła do ciebie z wewnątrz ciebie, od środka. Hej, zauważ mnie, zobacz mnie, jestem tu, pokochaj mnie, potrzebuję ciebie w tym momencie. Zobacz, na przykład ktoś osiąga sukces i ciebie to kuje, dotyka. To nie dlatego, że ona ma za dobrze, albo jej się poszczęściło, albo coś, ale tylko i wyłącznie dlatego, że być może ty tego pragniesz od środka, być może twoja dusza tęskni za tym, ale sobie nie pozwalasz przez swoje programy i ograniczenia. Więc pytanie brzmi, czy zobaczysz tą wskazówkę, że to jest dla ciebie, nie przeciwko tobie. To jest właśnie dla ciebie. Dlatego tak często mówię o poznaniu siebie, bo naprawdę poznanie samej siebie, swojego umysłu, swojego organizmu, jak ty reagujesz na różne sytuacje, to jest najcenniejsza wiedza. Bo z kim do końca życia będziesz spędzała czas? Z kimś innym czy ze sobą? Ze sobą. Więc ty musisz siebie poznać i żeby prowadzić te swoje piękne życie, ty musisz wiedzieć, co tobą kieruje. Ty musisz to wiedzieć, żeby wiedzieć, z czym masz i możesz pracować. Bo bez tego ty nie jesteś w stanie pójść do góry. Dlatego tak często mówię, żeby zajrzeć w głąb siebie, bo tu jest cała prawda o tobie, to jest twoje źródło. A cała reszta, wszystko, co jest na zewnątrz, to jest tylko twoje lustro. To, co ty nosisz we wnętrzu, to widzisz w innych ludziach. Więc to nie jest problem w tym, że ktoś ma łatwiej, ktoś ma lżej, ktoś ma lepiej. Tylko to znaczy, że ty tu musisz ze sobą popracować. I to, co dzisiaj ciebie najmocniej tyka, to to jest twoja wolność, jeżeli to rozpracujesz. I jeżeli ty już odnajdziesz tą swoją wolność i w momencie, kiedy ktoś spróbuje cię ocenić, narzucić ci swoje zdanie, swoją opinię na twój temat, to ty już wtedy wiesz,